Stało się już tradycją, że w okresie świąt Bożego Narodzenia w Strzegomiu przy kościele parafialnym pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła budowana jest szopka. W tym roku podziwiać możemy ją w nowej odsłonie. Dzięki sponsorom i ludziom dobrej woli wszystkie elementy zostały wykonane z nowych desek. Zabezpieczono również powierzchnię tarasu, na którym stanęła szopka, poprzez wylanie nowego betonu. Jak co roku po pasterce proboszcz parafii ksiądz Marek Babuśka umieścił w szopce figurkę Dzieciątka Jezus. Po mszy tradycyjnie wszyscy podzielili się opłatkiem. W tym roku oprócz figur świętej rodziny zobaczyć można wiejską chatkę, a także osiołka, owieczki, kozę i kucyki, które cieszą się największą popularnością wśród dzieci.